Skąd pomysł? No jesteśmy ze wsi, moją pierwszą szkołą było technikum weterynaryjne. Co prawda całe życie grałem, no tak z takim jakimś nieszczęściem, że no nie miałem możliwości chodzenia do szkoły muzycznej. Aczkolwiek mając dziewiętnaście lat zacząłem grać w Estradzie Poznańskiej. Yy, zacząłem uczyć się nut i tak dalej. W końcu eksternistycznie zaliczyłem program średniej szkoły muzycznej. I mając dwadzieścia dwa lata zacząłem jeździć na zachód. Prawie dwadzieścia lat jeździłem, grałem. Ale gdzieś te konie ciągle były. Po drodze robiliśmy różne inne rzeczy. Mieliśmy firmę handlową dosyć sporą, nawet zatrudniliśmy przez pięć lat prawie sześćdziesiąt osób. I uzbierało nam się trochę środków i postanowiłem, że moim marzeniem była jazda konna. Wsiadłem na konia u świetnego jeźdźca pod Rawiczem w Annopolu. Jan Lipczyński, trener kadry narodowej. No i zwariowałem. Już miałem parę lat. Postanowiliśmy, że otworzymy takie coś tutaj. Początek, powiem, nie był ciekawy, bo to wymyśliliśmy sobie, że będzie to gospodarstwo agroturystyczne. Takie coś widziałem na zachodzie, takie gospodarstwa w Austrii, w Niemczech. A tutaj ta, ten teren nie jest jakiś taki szczególnie turystyczny, prawda? No nie mamy gór, jezior, jakichś mórz i tak dalej. I to z początku jakoś tak chyba sąsiedzi, którzy się przyglądali, patrzyli trochę na mnie, że no kolejny wariat, którego za chwilę tutaj nie będzie. Ale powiem, że to zaczęło potem łapać, tak? No zaczęliśmy konie. Z początku jeździłem skoki, ale później dosyć szybko się przestawiłem na ujeżdżenie, na konie arabskie. One mnie natknęły na, na jazdę westernową i w zasadzie do dzisiaj bawimy się w tą jazdę taką ujeżdżeniową. Mamy w tej chwili stajnię na osiemnaście koni. Mamy pełną obsadę, musimy ją trochę rozbudować, bo jest dużo więcej chętnych. No i będziemy to modernizować, może jakoś tam się będziemy rozwijać. O. Nie chcemy też robić bardzo dużego ośrodka, natomiast infrastrukturalnie parę rzeczy nam brakuje. Mamy halę, chociaż ona jest niezbyt dużą halą. Na taką zabawę wstępnie ujeżdżeniową ona się ewentualnie nadaje, jeżeli skoki to nie. Chociaż nie mamy zamiaru skakać. Co prawda, jeżeli nam się zdarzają ludzie, którzy chcą skakać, też prowadzimy trening skokowy. Ja mam uprawnienie, jestem sędzią trzeciej kategorii skoków i gospodarzem drugiej klasy. Także też prowadzimy taki trening skokowy, aczkolwiek przede wszystkim ustawiamy, nastawiamy się na ujeżdżenie. No jeżeli chodzi o infrastrukturę, no to plac mógłby mieć kwarcowe podłoże, no i hala sześćdziesięciometrowa w przyszłości to będą to i takie inwestycje i chyba jeszcze z pięć sześć boksów będzie więcej. Zajmujemy się w zasadzie sami, to wszystko robimy. Korzystamy z pomocy niewielu ludzi, w zasadzie e, z Basiunią, tu idzie moja żona, jest bardzo nieśmiała.
To ładnie tak zareklamować.
Zajmujemy się sami, ja zajmuję się stajnią, Basiunia domem, pomaga nam siostra, siostra mojej żony. I staramy się to robić sami.
Żeby w ogóle rozkręcić jakąś firmę i żeby w ogóle w życiu jakoś tam dawać radę sobie, to dobrze jest e, no dostać coś tam w prezencie, nawet po rodzicach, jeżeli już jest coś, co działa sprawnie i tak dalej, to jest to na pewno jakiś, e, jakiś też, no, jakaś taka pomoc, żeby w ogóle zacząć jakoś dorosłe życie, tak? Także jak już jest <laughs> jakaś taka firma, która działa, prawda, ma swoich klientów i tak dalej, jest znana, e, to powiem, że to na pewno też pomaga, także może to gdzieś tam kiedyś syn przejmie.